W spektaklu gram postać młodej Marion. I jest to osoba, która, którą spotykamy w takim momencie, że los ją rzuca w różne strony i trochę inne osoby z zewnątrz czy okoliczności starają się jakoś wpłynąć na jej życie i na to, co się z nią dzieje. I to, co jest dla mnie najciekawszym poszukiwaniem w tej postaci, jest o jakiejś wewnętrznej sile i o tym, jak ta siła i wolność jest właściwie w każdym z nas. I pada nawet takie jedno zdanie, które jest dla mnie bardzo ważne, o tym, że znalazłam w sobie siłę, żaden człowiek mi jej nie odbierze. I myślę, że to, co reprezentuje tutaj Marion oraz wszystkie inne kobiety, które grają w tym spektaklu, jest o czymś bardzo ważnym, co naprawdę nie może nam też zostać odebrane przez innego człowieka. Zachęcam do przyjścia i przeżycia tego na własnej skórze, tak żebym nie musiała ja tego nazywać, a żeby wydarzyło się to właśnie w widzu.